Tak, przejdźmy do zadania numer dwa. Czytamy uważnie. Marek ma tabliczkę z zapisanymi liczbami, która ma składane boczne klapy z dziurami. No i oczywiście nie wiemy, o co w ogóle chodzi, prawda? Jakieś klapy z dziurami boczne, ale patrz rysunek, widzicie, mamy podpowiedź. Musimy myśleć, kochani, naprawdę nie nastawiajcie się, że wy macie coś obliczać. Mamy myśleć. Popatrzymy na rysunek. Tabliczka z liczbami, która ma składane boczne klapy z dziurami. To zobaczcie, tabliczka z liczbami to jest to. Tu mamy tabliczkę z liczbami, prawda? A obok mamy dwie składane klapy z dziurami. Z jakimi dziurami? No tam, gdzie jest białe, tam są dziury, a tam, gdzie jest ciemne, tam nie ma dziur, prawda? Teraz zobaczcie, po złożeniu prawej klapy wzdłuż pogrubionej linii, właśnie ją pogrubiłem tutaj, po złożeniu, czyli zobaczcie, składamy w ten sposób. Zamykamy po prostu klapkę, tak jak klapka od pudełka. Zamykamy klapkę. Um, Marek widzi przez jej otwory liczby dwa, trzy, pięć i sześć. I sprawdźmy, jeśli zamkniemy, no to przez tą dziurkę widzi tą liczbę. Tych dwóch nie widzi, prawda? Tych dwóch już nie widzi. Teraz tak, ta, ten, to pole za, zamaluje nam siódemkę. Będzie widział trójkę i piątkę. Według mnie. Zaraz sprawdzimy, czy to się zgadza z zadaniem. No i tutaj szóstkę będzie widział, bo to pole się zamknie ładnie tutaj z dziurą, a te dwa pozostałe zostaną zakryte. Dwie pozostałe liczby zostaną zakryte. Czyli mamy, słuchajcie, dwa, trzy, pięć i sześć. Sprawdzamy. dwa, trzy, pięć i sześć. Super, czyli dobrze, wpadliśmy na to. Jaka jest suma liczb, czyli musimy sumować liczby, które Marek widzi przez otwory, gdy złożone są obydwie klapy boczne. No to kochani, obydwie. Jedną już mamy złożoną. Złóżmy drugą. Tutaj widziałby, ale nie widzi stąd, prawda, z tej pierwszej klapy. A te dwa pozostałe, które są dalej od linii, dalej, tak, zamalowujemy, czyli tutaj byłaby cała linia zamalowana. Spójrzcie, yy, mamy dwa, czyli skrajne i środek, i dwa, skrajne i środek. No więc oczywiście środek będzie zamalowany z jednej i z drugiej strony oraz obie skrajne, oba skrajne pola, czyli całość. Tu mamy dokładnie tą samą sytuację. Zobaczcie, mamy skrajne pole i środek, skrajne pole i środek. Skrajne są po dwóch stronach, czyli skrajne, skrajne. Skrajne to jest takie na skraju, czyli na boku i środek, prawda? Mielibyśmy tu otwarte, a te dwa pola zamalowane. Została nam trójka i piątka. Co by się zgadzało, bo mamy pierwsze pole i pierwsze oraz drugie z dziurą i drugie, prawda? Czyli trzy i pięć mamy, trzy i pięć mamy tutaj um, Zobaczcie, otwarte w dziurach. No i jaka jest suma trójki i piątki? Osiem. Sprawdzamy, mamy taką odpowiedź. Odpowiedź E. Spróbujemy zro- zrobić zadanie kolejne. Na kostce naklejono identyczne szare kwadraty, tak że żadne dwa nie zachodzą na siebie. Nie zachodzą, czyli są rogami do siebie dotknięte i nie zachodzą na siebie. Ok. I wszystkie sześciany, wszystkie ściany sześcianu wyglądają jednakowo. Jak? Na środku kwadracik i trzy połówki kwadracików, ponieważ połówka jest na jednej ściance, połówka na drugiej. Wyglądają tak samo, w związku z czym muszą być przecięte na połowy, bo tylko dwie połowy wyglądają tak samo. Logiczne, prawda? Okej. Ile szarych kwadratów naklejono na całą kostkę? Moi drodzy, są dwa sposoby. Pierwszy sposób. Zliczamy kwadraty całe, tak? No to zobaczcie, jakby na górnej warstwie, na górnej warstwie policzmy. Mamy jeden kwadrat, drugi, trzeci, czwarty, piąty, czyli mamy pięć kwadratów. No to na dolnej warstwie nie musimy liczyć, bo też będzie pięć. Ile mamy po środku? Jeden kwadrat na każdej ściance, jeden, dwa, trzy, cztery. No i jeden kwadrat na każdym rogu, jeden, dwa, trzy, cztery plus cztery. cztery plus cztery, osiem, plus dziesięć, osiemnaście. To jest jeden sposób. Jest drugi sposób też. Zobaczcie, na każdej ściance jest jeden kwadrat cały i cztery połówki. Cztery połówki, no to dwa całe kwadraty. Jeden, dwa, trzy. Czyli trzy razy sześć ścianek równa się tak samo osiemnaście. Wychodzi nam ta sama odpowiedź, w związku z czym zaznaczamy odpowiedź B.